Maakt niet uit, ben ik nog op tijd?
Dzień dobry, dzisiaj jest siódmy czerwiec dwa tysiące dwudziesty rok. Jestem tu w kościele katolickim i mówię, kto jest ojcem, kochani. Ojcem jest nasz król Chrystus Emanuel. Ja dlatego przyszedłem tutaj, bo dzisiaj, dzisiaj było kazanie w kościele Johana, rozdział pierwszy, pierwszy list Jana, rozdział trzeci, werset dziewiętnasty. Tu mamy... Hallo, welke naam jij? Welke naam?
Um, Joseph.
Józef? Józef. No. <laughs> Ik Zbyszek.
Wat? Uh, ja.
Józef.
En uh, dan hoe dat maar dan de
No podał rękę, on mówi, że... <laughs> mówi, że ręki nie wolno, ale że ten wirus jest. <clears throat> Ja mówię, że nie ma wirusa. I tutaj jestem w kościele e, katolickim. Mówię, kto jest ojcem. No ojcem jest nasz ojciec, król Chrystus Emanuel. E, on ma koronę, nie jest panem. Tak więc e, nasz król Emanuel. Ja to mówię dla księdza też, e, który wyjdzie chyba. <clears throat> Dzisiaj było czytanie z listu i ksiądz nie łączy, yy, nie łączy jako, nie ma pośrednika, nie ma pośrednika, tylko yy, my jesteśmy bezpośrednio połączeni z Ojcem. Hej.
Gewoon in Assen, toch?
Ja? Ja, de, ik, um, vragen. Jullie bieden met kerken.
Ja.
Ja, die ook uh, kerk is voor ons, hè?
Ja, dat weet ik wel.
Ja, jij, ik ook, hè?
Ja. Ja.
Nou, is uh, contact uh, met vader.
Ja, daar, daar heb ik wel.
Ja, die vader is, kijk, koningin, de król.
Ja.
Król Emanuel.
Ja.
Die is vader. Die is voor, jou, voor jou ook.
Ja, voor iedereen, hè?
Hè?
Iedereen, hè?
Ja, iedereen, ja. Ik vertel nu is uh, vader, vader is uh, een uh, lieve voor, voor ons, hè?
Ja, ja.
Niks over bang voor, voor de virus, die geen virus.
Nee, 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 nee. Nee, nee. Nee, dat weet ik, weet ik niet. Niemand weet niet.
Jij weet ik?
Ja, ik weet het wel, maar niemand weet niet. Ik moet daar weg. Ik heb andere afspraak.
Oké, oké broer. Welke naam?
Joseph.
Józef. Oké, Józef.
Tak więc e, są bracia i siostry, którzy szukają Boga, ale tu nie znajdą w kościele, tylko voor ons, voor, voor jou ook is God, hè, voor binnen.
Oh, ja, <laughs> denk je.
Ja, kijk, niet zo bang, geen corona.
Nee, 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 geen corona. Ik heb Jezus, ja.
Jezus,
Ja, Jezus gewoon.
Jezus is voor jou.
Ja,
Jezus uh, woning voor binnen.
ja.
Ja.
Ja, klopt, ja.
De, ik vraag hem, de vader is uh, koningin.
Koningin, ja. Ja, klopt.
Ja, die is koningin.
Ja, klopt.
Voor Christus.
Ja.
Ja?
<laughs> Ja, doei, ja.
Bro, zus, welke naam?
Ja, Ramzia.
Van Zia?
Ja, jij?
Zbyszek.
Oh, you're welcome, ja, ja.
Ja, dankjewel.
Ja, ja. Fijne zondag, hè?
Oké. Dezelfde, hè?
Ja, doei.
Doei. Tak więc bądźmy tą jednością. My jesteśmy kościołem, a nie budynek, bo trzecia osoba to jest e, zła osoba. My e, powinniśmy się łączyć z Ojcem, bo jest jedynym Ojcem prawdziwym, który zrodził nas z prawdy, jedynej, jaka jest e, w Chrystusie. Tak więc... E, ej, jaka jest prawda w Chrystusie, bo mamy tą jedność w naszym Ojcu.
Prettige zondag, hè?
Ej.
Ja, oké.
I bądźmy tą jednością. Tutaj jest... Um...
Had jij van de week eh, een mailtje gestuurd naar, eh, naar het bestuur?
Voor ons, voor jullie?
Ja? Naar ons?
Ja, ik graag praten met pastoor. Uh, de mag?
Nee, maar had jij gemaild of de kerk wat vaker open kan voor eh, gebed?
Nou, ik soms lopen vragen hoe is de vader.
Nee, per mail.
Nee, oké, maar.
Heb je dat gedaan?
Ja, nee, nee, nee.
Nee, oké.
Mówi, że tutaj przed umową do kościoła trzeba maila wysłać, ale ja tutaj głoszę Ojca, kochani, naszego Ojca jedynego, Króla Emanuela. To jest obrazek dla tych, żeby wiedzieć, że król ma koronę, nie pan. Pan to jest system tego świata, pan to jest pandemia, pan to jest mamona, a my mamy w środku Chrystusa, bo mieszka w nas. I tu też były wersje podane. Mm, trzeci, kochani, yy, co tu dzisiaj było? O Ojcu Johana, yy, pierwszy list Jana, trzeci werset, dziewiętnasty rozdział i trzeci list yy, Jana, trzeci rozdział, Trzeci rozdział. Zaraz zobaczymy.
Oké, ook bedankt en goede zondag. Dank u.
Trzeci rozdział, werset szesnasty, osiemnasty. Tu przeczytamy trzeci werset, szesnasty, osiemnasty. Jana. Widzicie, kochani? Trzeci werset. Jana do księdza, brata. Nie wiem, czy on wyszedł. Ja przeczytam trzeci rozdział Jana, szesnasty werset. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Syn jednorodzony, który został zrodzony, a nie stworzony. Więc Syn, który nas zrodził z Ducha Prawdy, jest w prawdzie. On jest żywym Bogiem i nie mieszka tutaj. Nie mieszka tu Bóg w budynkach. Pisze tutaj w Dziejach Apostolskich, rozdział siedemnasty, werset dwudziesty czwarty. O, to ten niby pastor, ale powiem mu, Bóg, który stworzył świat i wszystko na nim, ten będąc Bogiem nieba i ziemi, nie mieszka w świątyniach ręką zbudowanych. No. Ani też nie służy mu się rękami ludzkimi. Tak jak tutaj czasami mówią o Eucharystii, o komunii. Nie mieszka żywy Bóg w opłatku czy w wafelku. Bóg mieszka w żywych sercach. I tu właśnie powiemy też dla mm, pastora, jak ma na imię? Zaraz zapytam się.
I tutaj chcę wam powiedzieć, kochani bracia i siostry, że Mateusza, rozdział dziewiętnasty. <clears throat> Mateusza, rozdział dziewiętnasty, werset piąty. I rzekł: dlatego opuści człowiek ojca i matkę, połączy się z żoną swoją i będą ich dwoje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, ale jedno ciało. Co tedy Bóg złączył, człowiek niech nie rozłącza. Tak więc łączy tylko Bóg. Wtedy, kiedy stajemy przed Bogiem żywym, bo jest Bogiem żywym, stajemy się jednym ciałem. Zapytamy się tego. I vragen.
Nog even met elkaar praten?
Ja, jij pastore.
Ja, ja.
Welke naam jij?
Tolboom.
Tolboom.
Ja, Tolboom.
Tolboom. Uh, ik zegt uh, voor jou Zbyszek.
En hoe is jouw naam? Zbyszek?
Zbyszek.
Oké. Dat is uw achternaam.
Zbyszek.
Of uw voornaam?
Nee, dit is voor, voornaam.
Oké, ja.
Voornaam.
Ja.
Uh, vertellen uh, voor jou, Tom. Ja? Mag Tom? De God woning voor had die hart.
Oh ja.
Voor jou ook. Voor mij ook.
Ja.
Woning met hart. Uh, uh, niet woning voor de uh, communie.
Hm.
De allemaal mensen is broer Jezus en vader.
Ja, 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 ja.
Vader uh, sturen naar de wereld uh, voor Christus.
Ja.
Voor de zoon.
Ja.
Dit is één zoon.
Ja.
Zoon geboren voor dochters i zoon voor Chrystus.
Hm.
I allemaal woning voor die hart, voor jou ook.
Ja, ja, ja. Oké, bedankt.
Ja?
Hey, tot ziens.
Thomas, Thomas, dit is, kijk.
Nee, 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 ik, ik geef geen antwoord.
To ja powiedziałem, że jest królem. Ugasili światło, ale to, co mogłem przesłać i przekazać, że Chrystus mieszka w naszych sercach. I też nie ma pośredników. Jest jeden pośrednik, Galacjan trzy dwadzieścia, rozdział trzeci, Galacjan, rozdział trzeci i werset dwudziesty.
Tak. Pośrednika zaś nie ma tam, gdzie chodzi o jednego, a Bóg jest jeden. Bóg jedyny, prawdziwy. Tak więc e, ja tu już pokazuję ten obrazek, bo jest królem, nie jest panem. Dla tych, którzy nie wiedzą, że król ma koronę, bo ma koronę. Tylko obrazek jest dla tych, którzy właśnie myślą, że Chrystus jest Panem. Nie jest Panem, jest królem potężnym, wszechmogącym. Też to pisze, tutaj było w objawieniach, objawienia, rozdział pierwszy i werset ósmy. Co tu jest w objawieniach, rozdział pierwszy, werset ósmy. Jam jest alfa i omega, początek i koniec, mówi Ojciec Bóg, ten, który jest i który był i który ma przyjść, wszechmogący. Tak więc e, jest jedynym światłem, jedyną prawdą nasz Ojciec Król Chrystus Emanuel. Ja tu też przyjdę, ja tu już pokazuję ten obrazek, żeby powiedzieć braciom, siostrom, że król ma koronę, bo ma. Nie wiem, ile trwał ten filmik, no ale tu, co właśnie kochany braciom, siostrom powiedzieć to, że nie ma pośredników. Jest jeden, jedyny pośrednik, Chrystus. No tutaj ten, ten budynek nie łączy braci i sióstr. Mamy tą jedność w Chrystusie, naszym Ojcu, jaki jest Ojciec, Król Chrystus Emanuel. I chciałem powiedzieć dla tych z Warszawy, aniołkom kochanym, którzy wczoraj byli na tej demonstracji e, o swoje wartości, tak? O swoje prawa, które e, są tymi prawami jako człowieka, który ma prawo do swojej decyzji i nikt nie będzie zmuszał nas do czegoś, co nie jest e, wyzwoleniem, co nie jest prawdą. To, co jest kłamstwem, to powinniśmy odrzucać. Tak jak za chwilę te budynki też się staną puste.
Nieużyteczne. Tak więc nie bądźmy tym człowiekiem pustym, nieużytecznym, ale jako brat i siostra powinniśmy być w tej jedności, jaka jest naszym Ojcu, Królu Chrystusie Emanuelu. Jeszcze raz e, zapraszam Was, kochani, też e, na filmiki, która, które są Urszula osiem razy trzy, to znaczy trzy ósemki, Urszula, trzy ósemki, filmiki na YouTube. Tam znajdziemy słowa prawdy, miłości i klucze poznania, jak mamy funkcjonować, jak mamy żyć w tej prawdzie, by nie krzywdzić innych, by być w tej jedności naszym Ojcu Królu Chrystusie Emanuelu. No cóż, jeszcze mogę powiedzieć to, że jednoczymy się i bądźmy tą jednością. Bardzo się cieszę, że są bracia i siostry w tej prawdzie i chcą przyjść i powiedzieć, że jedyną drogą, jedyną prawdą i życiem jest właśnie Chrystus. My o tym głosimy, jesteśmy synami, córkami naszego Ojca właśnie, Króla Chrystusa Emanuela. Jeszcze raz pokazuję ten obrazek, bo tą koronę jest naszym Bogiem, a nie Panem. Bóg z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony. <laughs> Halo! No, siostra stała w oknie <laughs> z telefonem. Ja też idę. No dzisiaj troszeczkę pada, ale to co zasiane, to będzie lepiej rosło. <laughs> Do usłyszenia, kochani bracia i siostry. Jeszcze raz pozdrawiam i błogosławię naszym Ojcu w imieniu naszego Ojca, Króla Chrystusa Emanuela. To, co miałem powiedzieć, powiedziałem braciom i jeszcze raz właśnie przesyłam błogosławieństwa i pozdrowienia naszemu Ojcu Królu Chrystusie Emanuelu. Cieszę się, że są bracia i siostry, co mówią o tym życiu, o tej prawdzie, jaka jest prawda. I nie bądźmy zniewoleni, ale łączmy się w tej jedności, jaką jest nasz Ojciec Król Chrystus Emanuel.